Siemanko, kociaki, ja jestem KSD XD, witam was w dzisiejszym odcinku, jest to Q&A, trzecia część bodajże, tak więc zapraszam was do oglądania. Powiedzieć, żebyście kliknili ten czerwony magiczny guziczek tam na dole i zaznaczyli też dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych moich filmów. Możecie też dać łapkę w górę, jak film wam się spodoba. Okej, tak więc pierwsze pytania, przepraszam, bo tutaj będą <laughs> pytania, tak dużo trochę ludzie napisali. Oczywiście pytania są z mojej grupy Kociaki KSD XD, macie link w opisie, jeśli chcecie. I Kamila zada takie oto pytanie. Czy twoja przeszłość cię zmieniła? Jak tak, to w jaki sposób? Po prostu uzasadnij. Ja myślę, że moja przeszłość mnie zmieniła. W takim stopniu, że nie popełnię drugi raz tych samych błędów. Co sądzisz o swoich znajomych? Są fajni. Jakiej muzyki słuchasz? Rocka? A najczęściej <laughs> openingów z anime. No i też trochę rapu, ale tak trochę. Twoja ulubiona piosenka? Openingi z anime. <laughs> Ale tak to z rapu to bardziej piosenki BRO. Twój ulubiony opening z anime? Nie mam w sumie ulubionych openingów, ale w sumie najbardziej przypadł mi dwa openingi, w sumie to trzy, ale to tam pierwszy to wszystkie openingi z uniwersum Naruto, drugie to Darling in the Franxx, a trzecie to Yuri on Ice. Zrobisz kiedyś serię pod tytułem Ciekawostki świata anime? Nie wiem, ale prawdopodobnie będzie kiedyś taka seria, zobaczymy. Skąd pomysł na nazwę KSD XD? To jest łatwe. Macie KSD XD, co nie? No to patrzcie. Skąd się wzięło to KSD? Skupmy się. Bo XD jest łatwe. <laughs> To jest po prostu XD. XD. I, K, S, D, E. Gdy mamy I, E, mamy KSD. Łatwe. Masz Instagrama? Tak, mam Instagrama. Tu macie ma nazwę, macie w opisie link. Jakie jest twoje hobby? Grafiki, YouTube, fotografia, jazda na rowerze. Dużo mam hobby. Jaki masz cel subskrypcji? Obecnie 1000, ale potem się zobaczy. Czy kiedykolwiek ktoś włamał ci się na socjala? Dwa razy mi się ktoś włamał na Facebook. Patryk zadał następujące pytania. Muszę jakie sobie od tego, co lubię najbardziej, do tego, którego nie, i uzasadnij. Mamy Agnieszkę, właśnie jego, czyli Patryka, mojego chłopaka.
W sumie pierwsze miejsce jest łatwe. Patryk. Drugie w sumie też Patryk, ty, bo z tobą utrzymuję kontakt, a z Agą już tak niezbyt. Roxana zada następujące pytanie. Co sądzisz o ludziach z twojej klasy? W sumie do ludzi z mojej klasy mogę zaliczyć też ludzi z moich zawodowych, z kucharzy, więc są spoko, większość, ale niektórzy <laughs> nie są fajni, nie, nie, nie. Żałujesz, że chodzisz do szkoły, jakiej chodzisz? Nie, nie żałuję. Będzie live twoich urodzin XD. Może będzie. W twoim kanale poruszysz strefę gamingu. Myślę, że tak. Planuję Minecrafta nagrywać. Czy zrobisz AMV z Koen Katashi? Okej, dobra. Zrobię. Dla ciebie. <laughs> Z dedykacją. Co tam? Spoko. Lubisz mnie? Totalna chillerka Utopia? Oczywiście, że cię lubię, Roxana. Można cię nie lubić. Jak się czujesz? A, okej. Tylko mnie trochę brzuch boli. A ty? Nagrasz let's play z Angel of Dead, Yandere. Dobra, nie będę tego czytać. <laughs> Za dużo tego tu jest, a mój angielski nie jest tak dobry. Ale no, planuję jakieś tam gamingowe te. Zobaczymy w przyszłości. Na koniec idzie Grzesiu, czyli dziadzio. Dlaczego założyłeś kanał? Po prostu nudziło mi się i dlatego założyłam kanał. Czy będą jakieś gameplaye na kanale? No i to już było w pytaniu Roxany, więc... No, ale powtórzę, że planuję. Czego się boisz? W sumie bycia samej, w sensie, że zostawiam listę, ale chyba to się nigdy nie stanie. Chociaż no nigdy nie wiadomo, co nie. Ulubiony i znienawidzony przedmiot w szkole. Ulubiony to jest informatyka. Gastronomiczne też mogą być spoko. Znienawidzony to chemia. Co sądzisz o zamknięciu szkół? W sumie to jest rozsądne rozwiązanie, żeby koronawirus się nie rozprzestrzeniał, bo hello, my młodsi bardziej jesteśmy tym, że przenosimy go, niż się z nim zachorujemy. W sensie no, umrzemy i zachorujemy na niego. Co zamierzasz robić w przyszłości na kanale? Nie wiem, zobaczymy. Co cię najbardziej wkurza? Który muszę cenzurować, nie chcę mi się potem cenzurować w montażu. Najbardziej mnie wkurza w sumie to, że ludzie na przykład ignorują kogoś, że chce się z nimi zaprzyjaźnić. Jest dwóch ludzi, czyli duecik jakiś stoi i ty podchodzisz do niego i pytasz się jednej: mordeczko, mogę się z tobą zaprzyjaźnić? No i zamiast iść na bok czy coś, to przy tej drugiej osobie albo paczce innych osób mówi tak, żeby się popisać, nie, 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 spoko. No a potem podchodzi i na osobności mówi spoko, możemy się zaprzyjaźnić, ale nie żeby coś, ale nie chcę pokazywać innym, że się z tobą przyjaźni czy coś. Więc to mnie wkurza. Hello ludzie, nie ma się co wstydzić. Najpierw poznajcie tej osobę. Powiedzcie, jasne, spoko, poznamy się i tak dalej, to zobaczymy, okej? A nie tak, lul. To takie trudne. Jaki jest twój ulubiony youtuber? W sumie nie mam ulubionego youtubera. Tak masz coś złamane. Nie. <laughs> Nigdy w życiu.
Bo nie wiem, jak to jest możliwe, jak jestem szpotlokiem, jakich mało. I jak myślisz, jak daleko na tym YouTubie zajdziesz? Nie wiem, zobaczymy. Nie jest mi to oceniać. Dziękuję za oglądanie tego Q&A. Dziękuję wam za pytania. Grzesiu, Patryku, Roxano, Kamilo. Pozdrawiam was serdecznie. Jeśli się takie materiały podobają, to zaznaczcie tutaj, bo tutaj będzie gdzieś ankieta. Zaznaczcie, czy wam się takie coś podoba i może nagram tego więcej. Oczywiście, jeśli będę miała pytania. Tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was. Cześć.